Jeśli masz powyżej sześćdziesięciu lat i wciąż nosisz te same dżinsy co dziesięć lat temu, mamy problem. Dziś pokażę Ci jedyne pięć typów dżinsów, które naprawdę schlebiają Twojej sylwetce, wydłużają Cię i sprawiają, że wyglądasz spektakularnie, niezależnie od wieku. I uwaga, bo w punkcie numer jeden ujawniam błąd, który prawie wszystkie popełniamy przy wyborze dżinsów. Taki, który bez naszej wiedzy nas starzeje. Uwierz mi, po obejrzeniu tego przewodnika nigdy więcej nie będziesz chciała przymierzać kolejnej pary dżinsów tak jak przedtem. Numer pięć. Proste dżinsy z wysokim stanem. Kobieta, która opanowała swój styl, wie, że siła tkwi w prostocie, w tym, co jest ponadczasowe. A jeśli istnieje jeden typ dżinsów, który przetrwał każdy przemijający trend, to są to proste dżinsy z wysokim stanem. To nie jest nowe, nie jest błyszczące, jest majestatyczne w swojej prostocie. I wiesz, kto je nosi jak profesjonalistka? Diane Keaton. Po przekroczeniu siedemdziesięciu lat Diane uczyniła ze spodni z prostą nogawką swój elegancki, charakterystyczny uniform. Jej styl jest dokładnie jak ona, autentyczny, silny, z męską nutą, która czyni ją jeszcze bardziej kobiecą. Widzieliśmy ją niezliczone razy w prostych dżinsach, nienagannej białej koszuli i jej emblematycznym kapeluszu. Rezultat? Długa, zadbana sylwetka i pewność siebie, którą czuć z daleka. Wysoki stan w prostych dżinsach ma subtelny, ale potężny efekt. Ściska talię, definiuje sylwetkę i wydłuża nogi. To czysta linia, która schlebia bez wysiłku, nie przyciągając uwagi. Z emocjonalnego punktu widzenia te dżinsy przypominają nam, że nie potrzebujemy ozdób, aby błyszczeć, tylko struktury obecności i postawy. I oczywiście nie mówimy o tych obcisłych dżinsach, które sprawiają, że chodzisz, jakbyś ukrywała niewygodną tajemnicę. Nie, ten krój porusza się z tobą, nie przeszkadza ci. Z prostymi dżinsami z wysokim stanem. Nie tylko wyglądasz wyżej i bardziej stylowo. Wyglądasz jak kobieta, która dokładnie wie, kim jest. Numer cztery. Dżinsy bootcut. Jeśli istnieje magiczne słowo w świecie stylizacji, to jest nim proporcja. A dżinsy bootcut są mistrzami równowagi. Victoria Beckham. Tak, ta sama, która przekształciła minimalizm w formę sztuki. Była fotografowana wiele razy w dżinsach bootcut, ciemnych kolorach i strukturalnych marynarkach. A gdy Victoria je nosi, wiesz, że to nie jest trend, to jest stwierdzenie stylu. Ten lekko rozszerzony krój od kolana wizualnie równoważy biodra i tworzy sylwetkę klepsydry bez potrzeby siłowni. A jeśli skomponujesz je z subtelnym obcasem, nie z tych, które wyglądają jak średniowieczne narzędzia tortur. Rezultatem są długie nogi i nienaganna postawa.
Ale jest coś więcej. Bootcut ma retrowibrację, która łączy cię ze złotą erą klasycznej kinematografii, kiedy gwiazdy chodziły z gracją i naturalnym stylem. Dodanie tego do swojego stroju jest jak przywołanie subtelnego, ale potężnego uroku, niemal kinematograficznego. Tekstura ma znaczenie. Nie wszystkie dżinsy bootcut są stworzone równo. Zbyt ciężki denim może wyglądać masywnie i dodawać niechcianej objętości. Idealnie wybierz teksturę z niewielką płynnością, coś, co porusza się z tobą, ale ma wystarczającą strukturę, aby zdefiniować twoją formę. Ten krój jest szczególnie przyjazny dla prawdziwych ciał. Jeśli masz pełniejsze uda lub wyraźne biodra, bootcut działa jak wizualny równoważnik, nie ukrywa twojego ciała, celebruje je i co najważniejsze, nie przekształca cię w karykaturę samej siebie, jak mogą to zrobić niektóre zbyt dramatyczne kroje. Siła dodatków, nie lekceważ siły dodatków. Dobrze dobrany pasek na dżinsach bootcut może stać się centralną częścią twojego stroju, ściskając talię i dodając tę nutę nowoczesnej królowej z silną osobowością i wygodnymi butami. Skomponuj je z koszulami lub bluzkami o strukturze z luksusowych tkanin jak jedwab lub bawełna pima i zobaczysz, jak rezultat jest godny okładki, ale bez stresu sesji zdjęciowej. Twój styl nie musi krzyczeć. Z dżinsami bootcut pokazujesz go chodząc. Numer trzy. Białe strukturalne dżinsy. Biel może być onieśmielająca dla wielu, ale gdy jest dobrze noszona, jest absolutnie wspaniała. A białe dżinsy są jak promień światła, który przecina cały twój strój i go podnosi. Doskonały przykład. Jennifer Lopez, królowa na ekranie i poza nim, była fotografowana niezliczone razy, nosząc białe dżinsy i rezultat jest zawsze ten sam. Obraz świeżości, wyrafinowania i delikatnego autorytetu. I nie, nie mówimy o tej cienkiej, przezroczystej bieli, która przykleja się jak plastik. Nie kredowo-białej lub kości słoniowej w mocnej teksturze. Z subtelnymi zakładkami, dobrze umieszczonymi kieszeniami i czystymi szwami, bo detale robią całą różnicę. Ten typ dżinsów ma niemal architektoniczną aurę, a jeśli skomponujesz je z bluzką w kolorze kości słoniowej, rezultat wygląda jak z włoskiego romansu, jakbyś spacerował po Rzymie wiosną, nawet jeśli idziesz tylko do supermarketu. Emocjonalna siła bieli i nie lekceważ emocjonalnej siły bieli. Tak, to czystość, ale to także odwaga. Bo odważyć się nosić biel to elegancki sposób na powiedzenie: tak, jestem tutaj i wyglądam wspaniale. Praktyczna rada. Zawsze wybieraj cielistą bieliznę bez szwów. Nic nie rujnuje białego stroju jak złe linie pod spodem. Pamiętaj, królowo, elegancja żyje także w tym, czego nie widać.
Jak wybrać odpowiedni odcień? Biel to nie tylko jeden kolor. Istnieje śnieżno-biała, brudno-biała, kość słoniowa, perłowa. Wybierz odcień, który najbardziej schlebia twojemu odcieniowi skóry. Jeśli masz ciepłe podtony, kość słoniowa będzie twoim najlepszym przyjacielem. Jeśli masz chłodne tony, czysta biel może rozświetlić twój strój z elegancją. Wszechstronność białych dżinsów. Te dżinsy transformują się w zależności od kontekstu, z ciemną marynarką i moksynami, elegancki strój na spotkanie, z koronkową bluzką i złotymi sandałami, gotowa na letnią kolację, z oversize swetrem z kaszmiru i kremowymi botkami. Będziesz wyglądać, jakbyś wyszła z europejskiego jesiennego katalogu i nie pomiń kluczowego detalu. Odpowiednie buty. Biel potrzebuje eleganckich butów, nigdy niedbałych tenisówek. Pomyśl o moksynach z lakierowanej skóry, sandałach z cienkimi paskami lub beżowych botach z zamszu. Wszystko powinno mówić. To nie jest casual, to jest celowy styl z doskonałą parą białych dżinsów. Nie tylko wyglądasz świeżo i promiennie, wyglądasz jak kobieta, która zdecydowała się błyszczeć nawet w ponure dni. Numer dwa. Szerokie, krótkie dżinsy. Wiem, pierwszy raz, gdy słyszysz szerokie dżinsy, prawdopodobnie wyobrażasz sobie coś bezkształtnego i nieschlebiającego. Ale pozwól mi wyjaśnić, dlaczego tak nie jest. Jeśli wybierzesz je prawidłowo, mogą być najbardziej szykowne. Julianne Moore ze swoją spokojną elegancją i wyrafinowanym stylem pokazała nam, że krótkie dżinsy z szeroką nogawką mogą być najbardziej elegancką rzeczą w ogóle. Widzieliśmy ją na casualowych wydarzeniach, nosząc dżinsy z szeroką nogawką i miękkimi teksturami, dyskretne bluzki i jej rude włosy, jako ostatni akcent. Rezultat: nowoczesny, zadbany strój bez wysiłku. Szerokie, krótkie dżinsy to nie tylko moda, to ewolucja zrelaksowanego, ale celowego stylu. Ma tę paryską, intelektualną wibrację kogoś, kto nie musi wpasowywać się w schematy, aby czuć się silny. Klucz: proporcje. Dżinsy z szeroką nogawką zawsze powinny być komponowane z bardziej dopasowaną lub strukturalną górą, lekko podwiniętą do środka bluzką, paskiem, który definiuje talię lub nawet topem z zakładkami na biuście. To tworzy sylwetkę, która wygląda celowo, nie niedbale. Jedna rada od stylisty: zawsze przymierz te dżinsy z butami, które pokazują górną część stopy, moksynami, sandałami z paskami lub nawet minimalistycznymi białymi tenisówkami. Pokazanie odrobiny skóry w tej strefie równoważy szerokość spodni i wizualnie odciąża strój. Tekstura ma znaczenie. Sztywny denim może dodać formy, ale jeśli jest zbyt ciężki, staje się problemem. Szukaj tego optymalnego punktu mocnego, ale z wdzięcznym drapowaniem. A emocjonalnie te dżinsy przypominają ci, że masz prawo zajmować przestrzeń, że nie musisz się pomniejszać, aby się dopasować, że twoja obecność jest mile widziana i że twoja odzież może być twoim sojusznikiem, nie karą.
Tylko uważaj na źle umieszczone kieszenie lub nadmierne ozdoby. Ten styl działa najlepiej w swojej najczystszej wersji, niemal architektonicznej. Z szerokimi, krótkimi dżinsami nie jesteś tylko modna. Interpretujesz modę po swojemu, jak królowa z niewidzialną koroną i niekwestionowanym stylem. Numer jeden. Ciemne modelujące. Dżinsy. Twoja nowa tajna broń. Tak, istnieją i nie. To nie jest fantazja, to jest prawdziwe i transformuje. Mówimy o tych dżinsach w odcieniach ciemnoniebieskiego lub czarnego, z czystymi szwami, bez sztucznego zużycia i teksturą, która wspiera cię bez ściskania. Niektóre mają nawet wewnętrzną modelującą bieliznę lub panele podtrzymujące, które delikatnie modelują obszar brzucha. Dosłownie tekstylny cud. Kto je nosi z mistrzostwem? Nikt inny jak Oprah Winfrey. Oprah mówiła wielokrotnie o swoim poszukiwaniu idealnych dżinsów i dzieliła się miłością do stylów, które oferują wsparcie, strukturę i eleganckie wykończenie. Bo bądźmy szczere, silna kobieta nie ma czasu na dyskomfort i te dżinsy nie tylko modelują, podnoszą, wyszczuplają i robią to z godną podziwu subtelnością. Nie mogą powiedzieć, że wykonują ciężką pracę, ale ją wykonują. Wizualny efekt ciemnego koloru plus ciemne pranie ma natychmiastowy wizualny efekt. Ujednolica sylwetkę, wygładza drobne niedoskonałości i dodaje wyrafinowane powietrze tajemnicy, jak mała czarna sukienka jeansowa edycja. Inna sztuczka. Szukaj stylów z szerokim pasem w talii. Nie tylko lepiej trzymają, ale także unikają tych małych, nieproszonych roleczek, które uwielbiają się pojawiać. Mocny i wysoki pas może całkowicie zmienić doświadczenie noszenia. Szczegóły techniczne, które mają znaczenie. Jednym z kluczy do odblokowania ich mocy jest pas w talii. Najlepsze wersje prezentują podwójny pas lub wewnętrzny pas podtrzymujący, oferując subtelny efekt płaskiego brzucha bez ściskania. To jak mieć małego, cichego pomocnika ze sobą i nikt nie zauważa. Tylne kieszenie powinny być wyśrodkowane, średniej wielkości i lekko pochylone do środka. Dlaczego? Bo to tworzy iluzję bardziej jędrnych, bardziej podniesionych pośladków. Tak, naprawdę jest to mała wizualna sztuczka, która zmienia wszystko. I oto coś, czego bardzo niewiele kobiet wie. Tekstura tkaniny ma znaczenie. Najlepsze modelujące dżinsy mają subtelną mieszankę elastanu lub lajkry. Nie na tyle, aby przekształcić je w sportowe leginsy, ale wystarczająco, aby zapewnić elastyczność bez utraty dżinsowej formy, która dostosowuje się do Twoich krzywizn bez poddawania się im.
Wolność noszenia inna ogromna zaleta. Te dżinsy pozwalają Ci podwinąć topy do środka bez obaw. Dlaczego? Bo wygładzając środkową strefę, możesz podkreślić talię bez martwienia się o niechciane linie. I bądźmy szczere, ten typ wolności jest równie satysfakcjonujący jak spokojna kawa. Głęboko satysfakcjonujący. Te dżinsy są również idealne na dni, kiedy musisz czuć się silna, gdy masz spotkania, ważne wydarzenia lub po prostu ponury poranek. Zakładasz je, patrzysz w lustro i widzisz kogoś mocnego, godnego, z sylwetką, która mówi: daję sobie radę. Idealne wykończenie i nie zapomnij o ostatecznym dotyku. Doskonała para ciemnych butów z niskim, blokowym obcasem lub botki z migdałowym czubkiem, bo każdy krok powinien brzmieć jak cichy aplauz. Z tym typem dżinsów nie tylko wyglądasz szczuplej. Wyglądasz jak królowa, która idzie przez życie wiedząc, że jej doświadczenie jest jej najlepszym dodatkiem i nie ma nic do ukrycia. Podsumowanie. To, czego nauczyłaś się dziś, to tylko początek. Te pięć typów dżinsów proste z wysokim stanem, bootcut, białe strukturalne, szerokie, krótkie i ciemne modelujące, to więcej niż tylko ubrania. To są narzędzia mocy, wyrazu, pewności siebie. Wybierz swoje ulubione, eksperymentuj z proporcjami, baw się dodatkami i co najważniejsze, noś je z postawą, że zasługujesz, aby wyglądać i czuć się wspaniale w każdym wieku. Bo elegancja nie ma wieku, a prawdziwy styl pochodzi z wnętrza.